30 Kamil Krupa, witam Państwa i zapraszam na główne wydanie Kuriera Opolskiego.
Przy dwójce małych dzieci no to jest ogrom, ogrom strat.
Materiały budowlane trafiły do mieszkańców Nysy.
Po tych 10 latach mamy ogromną dynamikę wielu zmian.
Parę rzeczy można było zrobić inaczej, na przykład sama procedura powiększenia miasta Opola.
Arkadiusz Wiśniewski podsumował 10 lat swojej prezydentury.
Tym doświadczeniem, które zdobędę u kogoś, próbować już przełożyć to na własną działalność.
Ruszył tydzień przedsiębiorczości. 650 ton materiałów budowlanych dla poszkodowanych przez powódź mieszkańców Nysy. Tyle udało się zebrać dzięki pomocy sponsorów. Dziś kolejna partia została rozdysponowana. Odbudowa to tylko jeden z problemów. Kolejnym jest zagospodarowanie popowodziowych odpadów. O szczegółach Maciej Wójtowicz.
Trzecia partia to 130 ton. Materiały były dziś przekazywane mieszkańcom na terenie Miejskiego Zakładu Komunikacji.
Blisko 1000 nieruchomości zostało zalanych i w tej chwili trwają remonty. Każda pomoc, w szczególności materiały budowlane, są w tej chwili przez nich oczekiwane.
Z tej formy wsparcia może skorzystać każdy, kto złożył odpowiedni wniosek dotyczący pomocy remontowo-budowlanej. Pojedynczy pakiet składa się m.in. z wylewki, cementu czy zaprawy murarskiej.
Przy dwójce małych dzieci no to jest ogrom, ogrom strat, bo jedna jest sześciomiesięczna, druga dwulatka. Niby dzieci małe, ktoś powie, że może nie pamiętają, aczkolwiek na pewno jest to też straszne przeżycie dla dzieci, nie tylko dla nas. Także staramy się jak najszybciej uporać z tymi wszystkimi problemami i skutkami powodzi, jakie mają miejsce, żeby dzieci jak najszybciej odzyskały bezpieczny dom.
Władze gminy wydłużyły również termin odbioru popowodziowych odpadów do 16 grudnia. Te gromadzone są tymczasowo w Regionalnym Centrum Gospodarki Odpadami w Domaszkowicach, gdzie trafiło już około 18 tysięcy ton śmieci.
Mamy tutaj gruz, mamy jakieś odpady typowo z podwórek, z zalanych piwnic. Są to meble, ciuchy. No, mamy tutaj też jakieś sprzęty elektroniczne.
W pierwszych tygodniach mieliśmy bardzo dużą ilość odpadów. Szczytowym takim momentem było, kiedy do nas przyjechało ponad 900 ton odpadów dziennie. Na ten moment już ta ilość spada i można powiedzieć, że to jest tak około 400 ton tygodniowo.
Odpadów jest dużo, ale władze spółki podkreślają, że ta lokalizacja była najlepszą w okolicy i uzyskała wszelkie pozwolenia. Miejsca utylizacji tego typu odpadów wyznacza wojewoda opolski.
Gmina poszukiwała składowiska odpadów, na którym będzie można to zdeponować. Niemniej jednak najbliższe z nich znajduje się 130 km stąd i w tej chwili przyjmuje w ogromnej ilości odpady z innych gmin, więc na dzień dzisiejszy nie było możliwości podpięcia się z naszymi odpadami.
Dopóki nie będzie jednoznacznej deklaracji, do którego Centrum odprowadzić te odpady o tak zwanym kodzie 16, to są one gromadzone w Domaszkowicach. Niewykluczone, że w toku prac wojewoda podejmie taką decyzję, że ten kod 16 będzie też przyznany dla naszego Regionalnego Centrum Gospodarki Odpadami.
Wówczas to Nysa zajmie się utylizacją gminnych popowodziowych śmieci. Władze spółki mają nadzieję, że powodziowa hałda zniknie z wysypiska najpóźniej do wiosny. Maciej Wójtowicz, Kurier Opolski.
Usprawnienie systemu przyjmowania wniosków, zwiększenie liczby pracowników socjalnych oraz zniesienie obowiązku wypełniania wywiadu środowiskowego. To według marszałka Sejmu Szymona Hołowni najważniejsze zadania, aby pomoc szybciej trafiła do powodzian. Marszałek mówił o tych potrzebach podczas swojej wizyty w Głuchołazach.
Pierwszą z nich jest to, żeby do takich miejsc jak Głuchołazy trafiło więcej pracowników socjalnych z całej Polski. Pierwsi już są, o czym mówił dzisiaj pan burmistrz, nasza minister Adrianna Porowska, minister do spraw społeczeństwa obywatelskiego, taką prośbę też w ostatnich dniach do prezydentów miast wystosowała. Dlaczego? Dlatego, że te <clears throat> wszystkie trzy zasiłki, i ten 2000, i ten 8000, i ten maksymalnie 200-tysięczny, muszą być, znaczy w zasadzie te dwa największe, muszą być rozpatrywane w trybie, w którym udziela się pomocy społecznej. W związku z powyższym mogą być rozpatrywane tylko przez pracowników socjalnych, nie mogą być przez pracowników administracyjnych. To sprawia z kolei, że w takich ośrodkach jak Głuchołazy ta kolejka się zatyka. I dzisiaj rozpatrywanych jest 20 wniosków dziennie, a powinno być i może być rozpatrywanych 100.
Zniszczone meble biurowe, zalany samochód służbowy czy utrata wyposażenia firmy. Na takie cele można otrzymać pożyczkę powodziową z umorzeniem dla przedsiębiorców. Taką pomoc zaoferowała Fundacja Rozwoju Śląska. O szczegółach Hanna Honisz.
Przedsiębiorcy z województwa opolskiego, którzy ucierpieli w czasie powodzi, mogą otrzymać pożyczkę z Fundacji Rozwoju Śląska. O szczegółach, czyli jak wnioskować krok po kroku, opowie pani Wioletta Gudowska-Zacharowska. Jakie dokumenty musi przygotować przedsiębiorca?
Dzień dobry Państwu. Tak naprawdę tutaj, jeżeli chodzi o tą pożyczkę, o którą mogą się ubiegać przedsiębiorcy z województwa opolskiego poszkodowani tak naprawdę w tegorocznej powodzi, jest tak naprawdę bardzo mała ilość wymaganych tych dokumentów i oprócz tak naprawdę zaświadczenia, czyli to jest taki główny potwierdzający dokument, że dany przedsiębiorca został poszkodowany, to jest zaświadczenie z urzędu gminy, od burmistrza. Musimy mieć jakieś oszacowanie szkody dla danego przedsiębiorcy, dla wnioskodawcy, ponieważ musimy też móc się odnieść do kwoty, o którą klient będzie się ubiegał. Muszę wspomnieć, że pożyczka jest w kwocie maksymalnej, którą możemy udzielić 50 tysięcy.
W 100% umarzalna w momencie, kiedy klient jest ubezpieczony, ma polisę. Jeżeli takiej polisy pożyczkobiorca nie ma, to 75% kwoty umarzamy, natomiast pozostałe 25% jest jakby po rozliczeniu pożyczki wymagana spłata w 27 ratach takich nieoprocentowanych równych. Do rozliczenia będziemy potrzebować faktury zakupowe, czyli musimy wiedzieć, że przedsiębiorca odkupuje rzeczy, które zazwyczaj stracił, tak, utracił w powodzi. Jest zainteresowanie przedsiębiorców, przedsiębiorcy wiedzą, że taka pożyczka jest dostępna, więc wnioski do nas wpływają. Pierwsze pożyczki już zostały umowy podpisane, będą wypłacane środki.
Pomoc można znaleźć m.in. w Fundacji Rozwoju Śląska i warto zapoznać się z tymi informacjami.
Zmieniamy temat. Ma zarówno zagorzałych zwolenników, jak i przeciwników, choć tych ostatnich, jak wynika z wyborczych statystyk, coraz mniej. Arkadiusz Wiśniewski podsumował 10 lat w fotelu prezydenta Opola. Mieszkańcy miasta w kolejnych wyborach wybierali go z rosnącym poparciem, ale krytyki wobec jego działań również nie brakowało. Fabian Miszkiel.
Prezydent Opola przedstawił listę przedsięwzięć, które w trakcie 10 lat udało się zrealizować. Znajdują się na niej inwestycje drogowe, przebudowa Stegu Areny i powstanie Toyota Parku, ale również budowa przedszkoli czy 650 mieszkań w formule TBS. Prezydent doliczył do tego także Centrum Usług Publicznych, rozbudowę zoo, powstanie centrów przesiadkowych czy zakup ponad 80 autobusów dla MZK i przebudowę oczyszczalni ścieków.
Kiedy zaczynałem, Opole wydawało się takim miastem zastanym, wpadającym w pewną taką dziurę, z której raczej się wyjeżdża. Natomiast po tych 10 latach mamy ogromną dynamikę wielu zmian, mamy wreszcie saldo migracji dodatnie. Ponad 1 800 000 000 wydaliśmy na inwestycje, 1 200 000 000 pozyskaliśmy ze źródeł zewnętrznych. To wszystko widać na ulicach Opola.
Radni z klubu prezydenta przekonują jednak, że dwie minione kadencje nie były drogą usłaną różami.
Temat powiększenia Opola to był taki dość trudny moment, też społeczne protesty i tak dalej. I jednak z perspektywy czasu należy ocenić to bardzo pozytywnie.
Samorządowcy Platformy Obywatelskiej są bardziej krytyczni, choć zastrzegają, że dla samego Opola ostatnia dekada była korzystna.
Ciężko powiedzieć, żeby coś nie wyszło. Parę rzeczy można było zrobić inaczej, na przykład sama procedura powiększenia miasta Opola, no tutaj jest wiele zastrzeżeń, jak to zostało przeprowadzone.
Jednak zdaniem radnych Platformy nie do końca udała się budowa węzła Opole Wschodnie. Więcej zarzutów ma opozycja z klubu Prawa i Sprawiedliwości. Zdaniem radnych włodarz miasta szasta pieniędzmi.
Przede wszystkim jest to historyczny poziom zadłużenia miasta. Tak gigantycznego długu Opole jeszcze nigdy nie widziało.
Tym bardziej, że to zadłużenie wcale się nie zmniejsza, z roku na rok jest coraz większe i będzie to tak naprawdę gigantyczne obciążenie dla wszystkich mieszkańców Opola, także dla przyszłych pokoleń.
Radni tej formacji zarzucają prezydentowi również brak determinacji przy realizacji obwodnicy południowej i pozyskaniu inwestorów w strefie ekonomicznej we Wrzoskach.
To, czego brakuje na dzisiaj, to rzeczywiście tam powinna pojawić się infrastruktura. Infrastruktura drogowa, infrastruktura wodno-kanalizacyjna, infrastruktura energetyczna, czy też słyszymy gazowa. To jest olbrzymia inwestycja, która powinna w naszym przekonaniu już rozpocząć się dużo, dużo wcześniej.
Arkadiusz Wiśniewski wygrywał wyścig na prezydenta Opola trzykrotnie w 2014, 2018 i 2023 roku. Dwa ostatnie plebiscyty w pierwszej turze.
Rozpoczął się Tydzień Przedsiębiorczości. To inicjatywa globalna, która ma zachęcać do aktywnej postawy na rynku pracy. Jest adresowana głównie do młodych ludzi, którzy chcą w życiu realizować swoje pomysły. A jakie mają? O tym Hanna Honisz.
Niektórzy decyzje o swojej karierze podejmują już na etapie szkoły średniej. Podstawę do wyboru ścieżki zawodowej to marzenia i zainteresowania. Warto sprawdzić, czy są możliwe do realizacji.
Bardzo dobrą opcją jest rozpoczęcie pracy w zawodzie od razu po szkole jako technik mechatronik i dokształcanie się na weekendy w formie studiów zaocznych i ewentualnie potem wraz ze zdobytym doświadczeniem próba otwarcia własnej działalności gospodarczej.
Pomocą służą lekcje przedsiębiorczości w szkołach średnich. I chociaż w podstawie programowej brakuje instruktażu, jak założyć własną firmę, to ta wiedza jest możliwa do zdobycia.
Zależy dużo od nauczyciela. Ja miałam bardzo fajną nauczycielkę w technikum i ona próbowała nam wprowadzać takie właśnie praktyczne rzeczy, jakieś obliczenia, pokazywać po kolei ścieżki, jakie można obrać i żeby było jakby najlepiej dla nas.
Postawę przedsiębiorczą kształtuje się od młodych lat. Im wcześniej, tym lepiej, bo CV będzie bogate i wyróżniające się na tle rówieśników.
Najlepiej już zdobywać doświadczenie, bo to robi dużo i nie ukrywam, że sama zdobywam takie. A później na początku zacząć gdzieś u kogoś, już łapać to doświadczenie właśnie w tym momencie i z tym doświadczeniem, które zdobędę u kogoś, próbować już przełożyć to na własną działalność czy biznes jakiś ze znajomymi.
Do zakładania własnych firm zachęcano w Kędzierzynie-Koźlu. Ważny jest jednak pomysł i biznesplan. Dobrą i ostrożną alternatywą jest działalność nierejestrowana.
To jest taka opcja na początek, taka dodatkowa działalność jakby zarobkowa, w której jednak są limity przychodów. Dlatego to jest dobre na początek, żeby taka młoda osoba sprawdziła, czy jego usługi, towary będą się sprzedawały, czy będzie w stanie po prostu zarobić, mówiąc potocznie, na ZUS, na podatek, ale także na swój przychód.
Popularne stają się też start-upy, które zasadniczo nie różnią się niczym od jednoosobowej działalności gospodarczej.
To są podobne jakby formy prowadzenia działalności gospodarczej, chociaż startup jakby co do zasady charakteryzuje się tym, że jest to jakaś działalność innowacyjna, Oparta też na pewnych cechach przedsiębiorcy takiego czy młodego człowieka dotyczących chociażby kreatywności, elastyczności.
Tydzień Przedsiębiorczości ma charakter globalny, a jego celem jest kształtowanie kreatywnych postaw od jak najmłodszych lat. Hanna Honisz, Kurier Opolski.
A o czym jeszcze dzisiaj powiemy?
Na pewno wychodzi naprzeciw rozwój technologii.
Historia w nowoczesnej oprawie. Antybiotyki, cudowny lek XX wieku, który uratował miliony istnień, ale może również szkodzić, o czym przypominają lekarze i farmaceuci. Nieprzypadkowo dziś, bo 18 listopada w całej Europie zwraca się uwagę na ich znaczenie, ale i zagrożenie.
Bakterie to są takie bardzo zmyślne stworzonka, które bardzo szybko w obecności antybiotyku potrafią albo przekazać sobie informację genetyczną na temat mechanizmów oporności, jak się obronić, albo wygenerować mutację i utrzymać ją w kolejnych pokoleniach. Także jeśli wprowadzamy antybiotyk do środowiska, to bakterie natychmiast odpowiadają nam wytworzeniem oporności na ten antybiotyk.
Jeśli się lepiej poczujemy, to sami skracamy czas przyjmowania antybiotyków. Modyfikujemy sobie dawki albo je zwiększamy, bo stwierdzamy, że silne uderzenie na pewno szybciej postawi nas na nogi, więc modyfikujemy w górę. Albo twierdzimy, że te zastosowane dawki zbyt bardzo nas osłabiają i rozkładamy je sobie na zdecydowanie mniejsze, wydłużając terapię. To nie są dobre metody, bo niestety powodują właśnie występowanie lekooporności i narastanie tej lekooporności.
Oglądają Państwo główne wydanie Kuriera Opolskiego. Teraz przyszedł czas na informacje w skrócie. Śmiertelny wypadek na drodze wojewódzkiej nr 396. Doszło tam do zderzenia samochodu osobowego i busa. Kierujący osobowym Oplem 37-letni mężczyzna zginął na miejscu. Policjanci ustalają przyczyny wypadku. Policjanci ruchu drogowego kontrolowali uczestników zlotu samochodowego w Opolu. Nie wszyscy jego uczestnicy zachowywali się zgodnie z prawem. W efekcie wystawiono 24 mandaty na kwotę 16 tysięcy złotych, zatrzymano 3 dowody rejestracyjne i 3 prawa jazdy. Samorządowcy z terenów dotkniętych powodzią mogą liczyć na 100% dofinansowanie do budowy mieszkań komunalnych. Pieniądze mają pochodzić z Banku Gospodarstwa Krajowego. Nowe lokale mają być przeznaczone dla tych, którzy stracili dach nad głową albo mieszkańców bloków komunalnych zalanych w trakcie powodzi. Dziś w tej sprawie odbyło się spotkanie z udziałem wojewody i przedstawicieli banku. Portal e-KRUS bez tajemnic. Wszyscy rolnicy, którzy mają wątpliwości i nie wiedzą, jak założyć konto na tym portalu, mogą jutro liczyć na pomoc. KRUS organizuje spotkanie z ekspertem, który wytłumaczy wszystkie zawiłości. Spotkanie w siedzibie opolskiego oddziału KRUS we wtorek 19 listopada w godzinach 8-14.
W Prudniku zagościło multimedialne widowisko oparte na sztucznej inteligencji. Spektakl Iskry Niepodległej opowiada o wybitnych Polakach, również mieszkańcach naszego regionu, zasłużonych dla odzyskania przez Polskę niepodległości.
Interaktywny spektakl o Polakach, którzy zmienili świat. Widowisko Biura Niepodległa zagościło w Prudniku.
Dobry pomysł budujący naszą tożsamość narodową, dumę z tego, że jesteśmy Polakami, ukazujący osiągnięcia naszych rodaków w minionych latach i wiekach.
Tytułowa iskra do zmieniania świata kryje się w każdym. Tak brzmi przekaz widowiska, a wstęp na 20-minutowy pokaz jest darmowy.
Na pewno wychodzi naprzeciw rozwoju technologii, czyli jest coś takiego w nowoczesnej formie. Przedstawiona jest historia Polski, polscy odkrywcy, badacze, sportowcy.
Należy do nich chociażby Mieczysław Bekker, twórca łazika księżycowego i innych pojazdów używanych w misjach Apollo, wynalazca i ojciec współczesnej elektroniki Jan Czochralski, a także Jan Szczepanik, zwany Leonardem da Vinci z Galicji. Jest on autorem ponad 50 wynalazków i kilkuset patentów. Zalicza się do nich m.in. kolorowa fotografia i film, ale również kamizelka kuloodporna. Te można oglądać podczas pokazu obok innych eksponatów. Wielcy Polacy działali również w naszym regionie. To m.in. Wojciech Korfanty, jeden z ojców niepodległości, walczący o przyłączenie Śląska do Polski w czasie plebiscytu.
Trzykrotny kandydat do objęcia funkcji premiera, twórca ruchu politycznego chrześcijańskiej demokracji, no ale także jeszcze w czasach przed I wojną światową był to polityk światowego formatu, może europejskiego, bo poseł, który też walczył o interesy Polaków w niemieckim Reichstagu.
O polskość Śląska walczył również Alfons Zgrzebniok, pseudonim Rakoczy, dowódca pierwszego i drugiego powstania śląskiego oraz uczestnik trzeciego zrywu. Aktywnie działał również w wojennej konspiracji.
Znając bardzo dobrze język niemiecki, potrafił od Niemców wyłudzić, zagarnąć broń, która była potrzebna jego ludziom. W przebraniu niemieckiego oficera wchodził do koszar i tak wszyscy mu tam ulegali.
Ramię w ramię walczył z nim również Opolanin, Szymon Koszyk.
Bardzo barwna postać, zasłużony archiwista, a także dziennikarz i publicysta, spod pióra którego wyszło wiele interesujących tekstów na temat przeszłości i kultury ludowej Śląska.
Trasa Iskier Niepodległej powoli dobiega końca. W tym roku widowisko zobaczą mieszkańcy 136 miast w Polsce. Maciej Wójtowicz, Kurier Opolski.
Tutaj kończymy główne wydanie Kuriera Opolskiego. Za chwilę na naszej antenie TVP3 Opole w chmurze, prognoza pogody i wiadomości sportowe, a w wieczornym serwisie będziemy mówić o pożegnaniu żołnierzy Bundeswehry, którzy w naszym regionie walczyli ze skutkami powodzi. Dobrego wieczoru, do zobaczenia.